Ma ból w jakimś tam stawie, w barku, w łokciu, w nadgarstku. Co to było?
Karbo, cytrulina, sól, kreatynka. Teraz to wypiję na raz. A w trakcie treningu, jakby brakło mi energii, to będę jadł żelki. Haribo.
Zwierzak, mam do Ciebie pytanie. Jak, co bierzesz przed treningiem?
Tym razem beta-alaninę, cytrulinę. Tutaj się wyświetli, do czego jest beta-alanina, tutaj do czego cytrulina.
Również o łydki moich podopiecznych. Najważniejsze ćwiczenie są to ośmiu spięcia. Można sobie ładnie podkreślić łydki. Witam Cię bardzo serdecznie. Chcielibyśmy Ci zadać pytanie, czy lubisz to ćwiczenie, które robiłaś przed chwilą?
Nie.
Nie. Właśnie o to w tym wszystkim chodzi, żeby robić rzeczy, których się nie, nie lubi. Ale w takim stylu jakby byś chciał, czy serie łączone?
O, serie łączone.
Ale chcesz sobie antagonistycznie łączyć, czy tak?
No, no, no. Klatka z plecami, później barki i biceps, triceps.
Barki osobno i biceps, triceps.
No.
No dobra.
Wiosło na maszynie. No, jaki robimy zakres?
No to zróbmy po pięć i osiem, dziesięć.
Dobra, tempo jakie? Ja zrobił trzy, jeden, x, zero.
trzy, jeden, x, x, zero, no.
Dynamiczne, dobrze, podoba mi się.
Dynamika, no. Ciskanie może na siedząco sztangi O H P.
To tak nie przesiądziesz, nie?
Sensownie by było, no. No ja tak trochę dzisiaj chcę przeskoczkowo, ale to...
Piszę jak kula pazurów. Zacząłem ładnie, ale już potem. I co, też pięć serii?
Też pięć serii, no.
sześć do ośmiu.
Dobra. A linę po prostu zrobimy na czas na...
Lina na czas. dwa, jeden, trzy, jeden, trzy.
No.
Cotmana?
Więc ty zrób Cotmana, a mnie na sztangielki po prostu.
To mamy plan.
Dobra, czyli tak, ja muszę teraz wypić całe moje karbo i wszystko, otworzyć żelki.
Szybka aktywacja i praca.
Z włączaniem dzisiaj dwóch tych zestawów, nie? Dzisiaj będziemy porównywać pas Polar H siedem, podłączony do aplikacji PolarBeat w telefonie i Garmin sześć X Pro. Jestem ciekawy, jakie, jak będzie czytało tętno i jaki będzie później czas regeneracji, jaka praca tlenowa i beztlenowa, to sobie wszystko później.
W tlenie większość, ale już na przykład lina, czy ta końcówka może być na beztlenie, nie?
No właśnie o to mi chodziło. O to właśnie mi chodziło, no.
Dobra.
Dobra.
Ja nie mam zegarka, bo jestem z Płocka, a tam kradną wszystko, więc po prostu nigdy nie kupiłem sobie zegarka.
Szymka ci patrol to ci wręczę, bo mu nie pasuje.
O,
Włączam w Garminie opcję cardio, w PolarBeacie pasem, opcję inny trening w budynku, start, start i później będzie porównanie. Chcę, żebyś wiedział, że prawdziwy trening tak naprawdę robiłem bardzo dawno temu. Myślę, że to jest dobry punkt zwrotny, żeby
No, a to też kwestia, kwestia też powiedzenia a propos rozgrzewki o treningu, aktywacji, którą będziemy robili.
Połączyć bądź z tym.
Prawda leży gdzieś po środku, bo i ludzie potrafią iść w jedną stronę, czyli aktywować wszystko przez czterdzieści pięć minut treningu, później robią piętnaście minut treningu.
Tak.
I jest rozgrzewka polegająca na najpierw mobilizacji siedemnastu różnych rzeczy, aktywacji siedemnastu różnych rzeczy i tak dalej. To jest jedna skrajność, to jest bez sensu. No ale oczywiście też ciężko jest wejść po prostu z dworu i zacząć dźwigać klamoty, nie?
Chociaż niejednokrotnie to widzimy, że tak się dzieje tutaj na innych siłowniach.
E... Różnica, różnica jest taka między mną a Tomkiem też, no ja robię cały czas trening siłowy, jestem, jestem już trochę w gazie od kilku miesięcy, a, a Tomek, no miałeś przerwę teraz tego siłowego, więc na pewno musiał, trochę więcej musiałby zrobić niż ja, nie?
Cały czas.
No to też musi inaczej lecimy ciężary i wszystko inne, nie?
Tak. I na pewno też się inaczej zmęczę.
Zaczniemy sobie od aktywacji tutaj na ławeczce.
Google Pressy. Kuban Press.
Chyba chcesz pięć serii zrobić, to będziesz mnie na euro wynosił.
<laughs> Ty wymyślałeś pięć serii. No, ale wracając króciutko do tematu rozgrzewki i tych wszystkich aktywacji i dziwnych ruchów, to albo się jest gotowym do danego liftu i się po prostu go robi, albo się nie jest gotowym, czyli jeżeli ktoś nie ma zakresu ruchu, ma ból w jakimś tam stawie, w barku, w łokciu, w nadgarstku, nie jest w stanie podnieść ręki nad głowę, a chce robić presy nad głowę, to żadna ilość aktywacji i mobilizacji przed treningiem tego nie pomoże, tylko na początku trzeba po prostu tego ruchu przygotować, nie? Dlatego to jest ta, ta różnica właśnie, czy jak ktoś wchodzi na trening i robi czterdzieści pięć minut różnego rodzaju ćwiczeń pomocniczych.
A słyszałeś o tej akcji, że jeżeli cały czas ćwiczysz, albo ja załóżmy miałem jakieś przerwy, ale mam ten wzorzec ruchowy już wyćwiczony i generalnie większość ćwiczeń tak naprawdę mógłbym robić już bez mobilizacji i aktywacji, bo samo ćwiczenie już dla mnie tym jest.
No tak, no dokładnie.
Jest gdzieś na taki etap, ale
No, sama rozgrzewka ma zadanie po prostu pokazania y, naszemu układowi ruchu, jaki ruch chcemy robić, w jakim zakresie. Jeżeli progresujemy, to musimy na rozgrzewce pokazać, że będziemy progresowali w tym ciężarze, nie?
mamy to.
Mamy wolną maszynę, no to lecimy z tematem, tam się idziemy używać.
Coś czuję, że już zachwiałem kolejność, miałeś ty być.
Dobra, teraz trzeba tempo pilnować.
Trzymanie hop, dół, dwa, trzy, przytrzymanie hop. Ja od razu jadę.
Jedź.
Nie będę na ciebie czekał.
Nie czekaj. Bum. Raz, dwa, trzy. Bum, mocno. Trzy, dwa, jeden, pa.
Zauważam pewne różnice.
Już co różnicę?
Tych, ciekawe mocno. Trzeba to będzie przeanalizować. Trzecia seria za nami.
<laughs>
Przerwa. Hop, trzy, trzy. Jeszcze jedno. Ach.
Według praw YouTube'a teraz jakaś czas na anegdotę. Masz jakąś anegdotę przygotowaną?
E, na ten moment, a teraz?
No.
Nie. <laughs> Nie, ale zastanawiam się generalnie. Mało ludzi przychodzi i tak dalej. Cały czas szukam powodu. Mam cztery diagnozy, a ty?
Cztery diagnozy masz? Ja nie mam żadnej.
Jeden. Aha, no to może przejdźmy dalej do ćwiczeń. <laughs>
<laughs> Nie chce się, nie chce się.
Ho, świetnie. Raz, dwa, trzy. Ho, jeszcze. Raz, dwa, trzy. Przytrzymaj, przytrzymaj. Ho.
Warto jeszcze dodać to, co tam na początku rozpisywaliśmy, czyli ilość powtórzeń, tempo, ciężar jaki dobieramy w tym wszystkim, to też nie jest tak bez znaczenia. Jeśli dążymy do jakiegoś celu, no to musimy ustalić sobie pewne zasady postępowania, żeby do tego celu dotrzeć. No i właśnie zakres powtórzeń, ciężar jakiego będziemy używali, tempo, w jakim będziemy wykonywali ćwiczenie, czas przerwy między ćwiczeniami, to wszystko będzie decydowało o tym, czy ten cel osiągniemy, czy też nie. Coś też dodasz, Tomek?
Może jeszcze jedna seria przed nami, żebym dał tlenowo radę. Siłowo jest w miarę.
No to dobrze.
Jednak u mnie pora roku ma znaczenie, jak jest lato, wiesz, jak świadkiem, zawsze jakoś lepiej mi się ćwiczy siłowo i mam w sumie szybsze efekty. Myślę, że jest to związane z tym, że przebywam dużo na słońcu. Naprawdę jakoś tak mam.
Jak, jak Superman się ładujesz słońce.
Ładuję się, no. W dawnych czasach, jak jeszcze jadłem pięć róży dziennie, pracowałem na plaży, stałem jako ratownik i to słoneczko cały czas. To było ciekawe, nie? Fajnie było. W porządku było.
No, po prostu byłeś, po prostu byłeś młody i nie miałeś żadnych zmartwień. Dlatego było fajnie.
Czyli mówisz o czymś, yy, za czym wszyscy tęsknimy, czyli za beztroską.
No, tak, no.
Dobra, już koniec jest gadania, lecimy, co ty, chory jesteś?
Dobra. <laughs>
Dobra, no góra.
Trzy, dwa, dynamicznie, bum. Jeszcze dwa tam. Powoli, wolniej, wolniej, dawaj. Powoli, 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 hop. Jeszcze jeden, powoli, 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 mocno, pięć. Gitara.
Jak ktoś na to stoi, to inaczej zawsze jest i było. Ludzie, pamiętajcie. Murarze są do murowania, trenerzy do trenowania. Wiesz, jak powiem ci szczerze, że widziałem przed chwilą twoją interwencję.
To mamy. No.
Bez proponowania treningu personalnego podszedłeś do chłopczyka i pokazałeś mu, jak się ćwiczy na maszynie.
No gdzieś mam też trochę serca, nie?
Myślałem, że już jesteś takim perfidnym przedsiębiorcą.
<laughs> A tu widzisz, jeszcze pan Mateusz nie zabił we mnie całego serca.
Pozdrawiamy.
Zareklamuj, może sponsoring dostaniesz.
Węglowodany w tym cukru, szybciutko będzie energia, dobra. Haribo. Kupiłem je sobie na kajaki, bo tam ładujesz zawsze na spływy cukry proste. Ale mi zostały, więc żeby, żeby się nie popsuły, to...
Się nie zmarnowały, nie? Ale trafiłeś w oponę, to masz pół punkta. Eee, dobrze.
Aaaa!
Dobra.
Jeden.
Przeżarłem się.
Jeszcze dubla musimy zrobić, żeby nie zajebałem wraki, no bo nie może tak być, nie?
Bez. Nie ruszaj tam niczym, żadnymi członkami, dawaj. Dwa, jeden, dobra.
Dawaj tam Marek i puchniesz.
Miałem szesnaście lub siedemnaście lat, znajdziemy to zdjęcie. To miałem tak duży, tak duży tylny akt barku, przysięgam wam, że aż taki, aż człowieku taki, nie?
A aż tak?
Myślę, że to była składowa źle wykonywanych innych ćwiczeń, a nie ćwiczenia tego mięśnia, nie? A ty co miałeś długiego, jak miałeś szesnaście lat?
Możliwe, nie? Włosy. <laughs> Miałem dredy dotąd. Czasem są drgania, wiesz, we wszechświecie.
Co za przedskoczek, dokładasz ty do tego jeszcze?
Tak.
Ja później dychę sobie dołożę. Klatka ściągnięta. jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, jeden.
Wiesz, jak to ćwiczenie? Johnny Bravo.
Brawo.
Czwórki, to jest życie.
To jest życie, widzę. Jeszcze, jeszcze. Dawaj jeszcze cztery, raz. Jeszcze dwa, bo jedno jest za karę, jedno jest co zostało. I przytrzymaj u góry, przytrzymaj, przytrzymaj, przytrzymaj. Dobra.
Tych żelków zjadłeś.
No prawie całe, nie? Ja nie lubię słodkiego za bardzo, ale bardzo mi to dzisiaj pomaga.
Lecisz, krótkie przerwy, krótkie przerwy.
No.
Jedno, jedno ćwiczenie na plecy, nie? Szanujmy tempo.
Cztery, trzy, dwa.
Trójki to jest życie.
Teraz. Dajesz, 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 jeszcze trzy. Hop, powoli wracasz. Nie rotuj na zewnątrz. Jeszcze jeden. Mocno. Przytrzymaj. Trzy, cztery, luz. Dobrze, weszło.
Jeden. Dwa.
Mogę zacytować naszego przyjaciela? Sam!
Sam! Pozdro, Damian. Trzy, dwa, jeden. dwadzieścia pięć centymetrów różnicy. Angażuję bicepsy. Jadę.
Co to było?
Mój autorski nowy dźwięk.
Sądzę, że na temat y, dźwięków na siłowni to będzie trzeba w ogóle nagrać oddzielny cykl chyba. Bo tego jest tak dużo, każdy ma swój, nie?
Każdy, jeżeli chodzi o sportowców, mój ulubiony to Maria Szarapowa, nie do podrobienia. Trochę się zmniejszyła teraz, nie? Tętno zupełnie inne tu i tu. Nie wiem, od czego to zależy, jeszcze będziemy to sprawdzać. Ale podejrzewam, że mam wyższe niż tutaj, więc może nie aż tak wysokie. Później porobimy testy. No ale sześćset kalorii jakby nie było, spalone, nie? Zobaczymy, jak to wyjdzie później w praniu na tych apkach całych. To! Pięknie. Też chciałbym mieć tak nogi, ale robiłem to inaczej. Ale pięknie! Dobrze, super, naprawdę super. Ale zwierzak jak najbardziej, tym bardziej, że musi mieć trzymać, to przedramię też tam musi być odpowiednie. A facet po prostu lubi czasami wyciągnąć kopyto.
Jeszcze schodzi i ten tricepsik jeszcze bardziej rozciąga, nie? Bo!
Dawaj!
Kurde. Aż poczułem tak, wiesz, z nosa. No tak, że już ciężko, nie?
Żelazo.
Podasz mi jedną ręką, bo ty umiesz?
Skończyły się żelki.
Tak, bo ja... Dawaj, dawaj jeszcze, bo ja musisz minimum zrobić. Dobrze. Ja bardziej chcę ten ruch ekscentryczny, żeby był wolniejszy.
Teraz zrobię odwrotnego. Uuu. Łodyć.
Kurde, skończyłem się żelki. Dobra, dobra, to jest chwilę. pięćdziesiąt cztery i pięćdziesiąt pięć, dobra. Pokazujemy, ile tu jest tu, a ile tu jest tu.
Czekaj, jeszcze oficjalnie.
Trening trwał godzinę i siedemnaście minut.
Cztery, cztery.
siedemset czterdzieści sześć kalorii tu, czyli sześćset, czyli powiem wam szczerze, że sto kalorii różnicy, trzydzieści pięć godzin regeneracji niby.
sto kalorii różnicy?
Dobra, zapisujemy, będziemy analizować. Dziękuję za wyciągnięcie mnie z moich stref komfortu w strefę mojego byłego komfortu.
Trochę żeś popuchł.
Trochę. Ale jak nie ćwiczę siłowo, to jest spoko.
Trochę, trochę. Jakieś słowo podsumowania, Tomek? Byś powiedział ludziom, co to będą oglądać.
No, że powiem wam szczerze, że muszę się zmusić i uważam, że to jest dobry pomysł, żeby robić i, i boks, i, i trening siłowy. Jednak to najlepsze wyjście. No i generalnie co, no taki trening, co zrobiliśmy, można nawet zrobić w piwnicy, po prostu chęci. Nie no, trzeba ćwiczyć i się ruszać. sześć prawie kilo nie przyszło znikąd po tej pandemii u Polaków, nie?
A jak ćwiczyć siłowo z zewnętrznym obciążeniem, to przede wszystkim z pomysłem, nie? Czyli zdawać sobie sprawę, dlaczego tyle serii, a nie więcej, nie mniej, dlaczego jakieś tempo i dlaczego ciężar, dlaczego w ogóle ten ciężar jest potrzebny.
Tempo
My ci zrobiliśmy w sumie nie, niedużym ciężarem trening.
niedużym.
To był trening bez jakichś większych ciężarów. Wszystko musi iść w parze ze sobą, czyli zakres powtórzeń i tempo i ciężar.
Tak. Yy, co jeszcze wam powiemy, zwierzu?
Jedzcie żelki.
No ja, no ja jestem, ja jestem specyficzny, bo...
W odpowiednim momencie dnia po prostu, że jak ktoś je żelki, to w odpowiednim momencie dnia trzeba z tymi żelkami wycelować i wtedy niektórym, niektórych żyłują żelki, a nie grubi, grubią.
No właśnie. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków z treningu, dzisiaj było bardzo przyjemnie, fajnie udało się, fajnie, że mnie namówiłeś. Możemy następnym razem zrobić jeszcze coś innego, może coś bardziej funkcjonalnego.
Może napiszę też w komentarzach, jaki trening byście wy chcieli zobaczyć, czyli na przykład, nie wiem, nogi, plecy, albo jakiś trening obwodowy, biegowy, jakikolwiek.
Albo na przykład jak zwierzak robi flagę na drabinkach, nie ma problemu, nie?
O, dokładnie.
Dobra.
<laughs> Dzięki.
Dziękuję wam bardzo w takim razie. Subskrybujcie, lajkujcie i udostępniajcie.
Lajkujcie i zostawiajcie komentarze, bo dzięki tym komentarzom, jakimś pytankom tego typu, jeszcze będziemy mieli więcej pomysłów, bo możemy sobie wymyślać sami, a
Nasze subskrypcje rosną jak szalone. Boję się, że niedługo dojdziemy do stu dziesięciu.
tysięcy.
<laughs> Jana, pozdro.
<laughs> Dobrze, sprzątaj.
Są kulturalne.
Bo ci policzę na trening personalny. <laughs>
Ja ci na razie Nie no, musi być czysto, bo następni przyjdą. Też chcą sobie trenować, nie?